Niektórzy opuszczają nas, więc brawo dla nich, że byli z nami, ale muszą już niestety wracać. Z Bogiem, do zobaczenia, z Bogiem. Teraz będzie krótki czas świadectw, bo niektórzy też o to proszą, żeby nie wydłużać, żeby też była zaraz modlitwa o uzdrowienie, uwolnienie, wylanie Ducha Świętego. Zaraz będzie, więc jeżeli są osoby, które chciałyby złożyć świadectwo, to dobrze byłoby, żeby tutaj podejść tutaj do mnie, do ambonki, powiedzieć o tym, co Bóg uczynił dla ciebie na spotkaniach, przez również e, może internet, może przez transmisję. E, i żeby to było krótkie, nie za długie. E, I na końcu zawsze, Panie, dziękuję Ci, uwielbiam Ciebie, a na początku dobrze jest zawsze przywitać się, pozdrowić, powiedzieć z kim, skąd jesteś, może z kim przyjechałeś. Także można teraz na to jest czas na właśnie dzielenie się, na mówienie o tym, co Bóg uczynił, żeby też tego nie trzymać dla siebie. Tutaj też będą nasze siostry w razie czego, aby do nich się jeszcze zgłosić i kto będzie chciał złożyć świadectwo, to żeby chwilę z nimi porozmawiać, czy dane świadectwo można wypowiedzieć publicznie. I zanim te osoby tutaj też podejdą, które by chciały złożyć świadectwo, to mamy w naszej wspólnocie diakonię proroczą, która właśnie przekazuje proste natchnienia, poznania, które Pan Jezus daje, w oparciu też o Słowo Boże. Więc dobrze byłoby jeszcze chwilę posłuchać właśnie tego, bo to jest dla naszego umocnienia.
Miłość i miłosierdzie. Na początku naszego spotkania podczas adoracji Pan dał światło Maryi przy ołtarzu i Pana Jezusa w białych szatach. Na, na tej szacie pojawiło się czerwone serce, przyszły takie słowa. Tutaj bije moje serce, tutaj jest mój Kościół. A Maryja ochrania was swoim płaszczem i to miejsce. I przyszły słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, umęczeni jesteście, a ja was pokrzepię. I z Księgi Mądrości Syracha, z Księgi trzydziestej czwartej, Werset czternasty do siedemnastego. Kto się boi Pana, niczego lękać się nie będzie, ani obawiać, albowiem On sam jest jego nadzieją. Szczęśliwa dusza tego, który się boi Pana. Kogóż się On trzyma i któż, się, któż jest jego podporą. Oczy Pana są nad tymi, którzy Go miłują. Tarcza potężna i silne oparcie. Ochrona przed gorąc, gorącym wichrem i osłona przed żarem południa. Zabezpieczenie przed potknięciem się i pomoc w upadku. Podnosi On duszę i oświeca oczy. Daje zdrowie, życie i błogosławieństwo. Chwała Panu.
Miłość i miłosierdzie. Pan dał obraz Jana Chrzciciela, który podnosił wielu z nas, którzy leżymy. Miałam taki obraz błota, że wielu z nas leży w błocie, tarza się w tym błocie. Z Janem Chrzcicielem szła Maryja, której płaszcz trzymali wielu świętych. Jan Chrzciciel prowadził, podnosił nas, prowadził do takiego pięknego wodospadu, obmywał nas ten wodospad. Maryja ofiarowywała tym osobom nową szatę. I Pan dał słowo z Psalmu czterdziestego. Wydobył mnie z dołu zagłady i z kałuży błota, a stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki i włożył w moje usta śpiew nowy, pieśń dla naszego Boga. I podczas gdy otrzymywaliśmy nowe szaty, przyszły mi takie też słowa z tego Psalmu czterdziestego, że ja jestem ubogi i nędzny, ale Pan troszczy się o mnie. Chwała Panu.
Dobrze, czyli pierwsza osoba, ta, która chciałaby złożyć <clears throat> świadectwo, takie widzę przygotowane na kartce. Dobrze, to chodź.
Miłość i miłosierdzie Jezusa. Jestem Lucyna, przyjechałam z Ropczyc, koło, koło Rzeszowa. Na mszę jeżdżę od dziewięciu lat. Jestem po dwóch nowotworach tarczycy z przerzutami do węzłów chłonnych i po wypadku samochodowym. Zostałam potrącona na przejściu dla pieszych. Jestem w związku małżeńskim, mam córkę siedemnaście lat i chcieliśmy jeszcze Modliłam się i chcieliśmy jeszcze potomstwo, ale ze względu, że się leczyłam i byłam po wypadku, to nie było jak. I mimo wszystko, że chcieliśmy. Nie leczyłam się też na, płod, na niepłodność i nie brałam żadnych leków hormonalnych, żeby zajść w ciążę. I trzy lata temu w końcu się udało i zaszłam w ciążę. Niestety ciąża się nie utrzymała i poroniłam. Od tego poronienia coś tak mi się podziało ze zdrowiem i zachorowałam jakaś... Lekarze nie wiedzieli, na jelita zachorowałam, a nie wiadomo tak naprawdę, co to było. Miałam biegunki, byłam czternaście razy w szpitalu w przeciągu półtora roku. Moim kierownikiem duchowym był wtedy ksiądz egzorcysta Reichel z Jarosławia, bardzo mi pomagał duchowo. I nawet właśnie jak byłam u niego, to przy okazji zapytałam i powiedziałam, że jeżdżę tutaj właśnie na spotkania do ojca Daniela i pytałam się, czy te spotkania są dobre. I on odpowiedział, cytuję, takie spotkania są na sto procent pewne. Więc dalej jeździłam i się modliłam o różne łaski, w tym potomstwo. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku byłam na spotkaniu otwartym i padły takie słowa od ojca Daniela na modlitwie, na modlitwę o uzdrowienie. Ojciec Daniel powiedział, że w przyszłym roku rodzi się bardzo dużo dzieci. Pan Bóg chce te dzieci właśnie na służbę i, i będą dwojaki. I my tak stałyśmy z koleżanką tam właśnie w lasku i my mówimy, że bierzemy. <laughs> Że mimo wszystko, ile będzie, to bierzemy po prostu. I, i za trzy tygodnie tak się stało, zaszłam w ciążę. Na początku ciąży lekarz mówił, że widzi dwoje, troje, czworo dzieci. Taki nie był pewny. Mówił, że dokładnie nie widzi, ale bo to były początki, więc nie widzi, to wszystko takie malutkie, on nie widzi. Ale na kolejnej wizycie potwierdziło się, że to są właśnie trojaczki. <laughs> I że to jest... I że to jest ciąża bardzo wysokiego ryzyka. E, ale... <laughs> I że... I może ta ciąża się nie utrzymać znowu, i, no ale I za tą ciążę prosiłam ojca Daniela, żeby się modlił. Też ksiądz egzorcysta Damian Zięba się modlił całą ciążę, za co bardzo dziękuję. Chciałam też powiedzieć, że też o potomstwo modliłam się, mówiłam pompejańską przez modlitwę nowennę pompejańską przez dziewięć lat. Zawierzyliśmy się całą rodzinę, rodziną Matce Bożej i Panu Jezusowi. I dzieci urodziły się trzynastego czerwca we wspomnienie Matki Bożej Fatimskiej. Wprawdzie <laughs> jest troje dzieci, ale no troszkę inaczej jak tam było w Fatimie. Także jest troje właśnie zdrowych dzieci się urodziły. Z jednym wprawdzie mamy iść na operację za trzy tygodnie, ale myślę, że będzie wszystko w porządku. Dziękuję księdzu, ojcu Danielowi i całej wspólnocie za te spotkanie, że tutaj są, że można przyjeżdżać. Serdecznie dziękuję i Bóg zapłać. Dzieci mają na imię Nataniel, Gabriel i Dawid.
Także tutaj e, jesteśmy świadkami właśnie tego, co Pan Jezus potrafi e, uczynić dla tych, którzy Mu ufają i którzy, jak mówią, że jak tutaj nasza siostra mówiła, że ona wierzy wszystko. No i Pan Jezus to wykorzystał, no i dał im trójeczkę. Także tam, tam gdzie są otwarte serca, tak się dzieje. Więc niech to będzie zachętą dla właśnie dla małżonków, dla kobiet, niewiast, aby z ufnością prosiły o dar poczęcia, szczególnie kiedy jest problem albo kiedy może być wprost niepłodność. I tu się okazuje, że dobry Pan może wszystko zmienić. Więc jeszcze tutaj, tak? Aha, dobrze, tak.
Miłość i miłosierdzie. Ja nazywam się Asia i razem z mężem tutaj chcieliśmy dać świadectwo na temat naszego tego małego cudu, który też jest trzynastego czerwca. Jeszcze chciałam powiedzieć, że Lilia jest naszym piątym dzieckiem. Zanim się poczęła, trzy razy poroniłam i było to bardzo ciężkie dla mnie. Ale kiedy się poczęła, miałam taką wewnętrzną nadzieję, że może ta ciąża się utrzyma. Chociaż lekarz po ostatniej ciąży powiedział, że e, tak naprawdę to już, jeżeli w ogóle pani zajdzie w ciąży, to z- zakończy się to dla pani w sposób tragiczny, bo już e, takie zabiegi, które pani przeszła, to bardzo były obciążające pani organizm. Kiedy właśnie dowiedziałam się, że, że Licia się poczęła, byliśmy w takiej dosyć trudnej sytuacji życiowej, tak, że tak powiem, nasz taki, nasz taki przełom życiowy, bo rzuciliśmy wszystko, żeby iść za natchnieniem Ducha Świętego i to w sumie taka druga historia na, na świadectwo. Ale właśnie kiedy ona się poczęła, od razu właśnie ta ciąża nie przebiegała tak pozytywnie, dużo krwawiłam, praktycznie każdego dnia zwijałam się z bólu, ciężkie bóle brzucha, typowe objawy dla poronienia. Zresztą chodziłam też do różnych lekarzy, którzy to samo potwierdzali, żebym się nie nastawiała, że, że ta ciąża się utrzyma. Mimo wszystko przychodziłam do ojca Daniela na modlitwę, byłam tutaj też na spotkaniach i gdzieś tam w głębi serca miałam tą nadzieję, że Pan Jezus tą ciążę utrzyma. Momentami też no, były takie trudne sytuacje, kiedy czułam, że muszę się z tym pogodzić i może faktycznie lepiej, żeby ona była w niebie. Ale trafiliśmy na spotkanie młodych i właśnie staliśmy z mężem tutaj pod krzyżem i padły takie słowa, że Pan Jezus, teraz jest takie wyzwanie, Pan Jezus daje wyzwanie rodzinie z czwórką dzieci, małżeństwu z czwórką dzieci. Chcę wam dać piąte dziecko, to nie żart. No i my tak staliśmy pod tym krzyżem i tak nie dowierzaliśmy temu, bo tak naprawdę nikomu o tym nie mówiłam, że jestem w ciąży i przez co teraz przechodzę. Chyba po prostu chciałam, jeżeli bym utraciła tą ciążę, to chciałam samotnie to przecierpieć po prostu.
Ale gdzieś te słowa cały czas w moim sercu były, że jednak Pan Jezus to te piąte dziecko chce nam dać, pomimo że te krwawienia i to wszystko jeszcze trochę trwało. Ale ojciec cały czas się o nas modlił i w pewnym momencie właśnie po tym Poznaniu, parę dni później, e, ciąża zaczęła się szybko rozwijać, ustały krwawienia. E, na każdym badaniu w sumie lekarze mówili, że po prostu to są idealne parametry, że dziecko się rozwija, że rozwija się bardzo szybko. E, ja oczywiście miałam jakiś taki lęk w sobie, że myślałam, że może to się tak pozytywnie teraz wygląda, a może jeszcze coś się będzie działo, ale tak naprawdę ojciec cały czas nas pomagał i dotrwaliśmy tak do dziewiątego miesiąca ciąży. I ojciec powiedział, jak zresztą większość wspólnoty mówiła, że ona się urodzi trzynastego czerwca. Ale dla mnie to tak, no czekałam, ale martwiłam się tym na sam koniec ciąży, że no jak poradzę sobie z tą, ogarnę tą czwórkę dzieci, którą codziennie wożę kilkanaście kilometrów do szkoły. Mąż też dojeżdża do pracy, a ja tu na przykład zacznę rodzić z, z naszym dwuletnim synkiem i takie miałam różne myśli, które mnie dręczyły, a trzynastego czerwiec wypadał jeszcze we wtorek, więc tak nie za bardzo wolałabym w weekend na przykład urodzić, że wszyscy są w domu. E, takie miałam różne myśli. E, ale trzynastego właśnie sierpnia okazało się, że mój mąż musiał wziąć wolne, bo akurat wtedy mieliśmy badania z naszym starszym synem. No i akurat ten jedyny dzień miał właśnie wolny, więc miałam taką nadzieję, że może wtedy fa- faktycznie, no ojciec mówi, że trzynastego czerwiec i pół wspólnoty mówiło, że trzynastego czerwiec urodzi się Lilia. I tak czekałam i czekałam przez ten cały dzień, już taka z niecierpliwością, mówię, może akurat tego dnia przyjdzie Lilia na świat. I tak w pewnym momencie mąż mój, e, obierając ziemniaki, mówi tak: wiesz co, musimy jechać do Częstochowy, bo tak już mi w sercu leżało, że mamy do Częstochowy pojechać, więc pojechaliśmy z dziećmi do Częstochowy, byliśmy na mszy świętej, z córką przeszłam jeszcze wokół obrazu Matki Bożej, byliśmy na, na kilku spacerach, na lodach, gołębie karmiliśmy i w ogóle nic się nie zapowiadało, że, że urodzi się tego dnia Lilia. No ale kiedy już tak wracaliśmy z Jasnej Góry, właśnie taki poczułam ból, że wszyscy tak mówili, że ona się urodzi, a, a tu nic. I w pewnym momencie właśnie taka myśl mi przyszła, że przy, urodzisz o dwudziestej pierwszej, ale patrzę na zegarek, mówię osiemnasta czterdzieści pięć, niemożliwe, już bym musiała rodzić, żeby urodzić do tego czasu. No ale zostawiłam tą myśl, wsiedliśmy wszyscy do samochodu i skierowaliśmy się do Myszkowa, do domu. I w pewnym momencie mąż mój tak rękę położył na brzuch i mówi: Lilka, zrób coś, żebym jutro nie musiał pójść do pracy.
I w tym momencie taki skurcz mnie mocny złapał i <laughs> pęcherz płodowy pękł i <laughs> zaczęły się wody sączyć. I mówię do męża, że wody mi odchodzą i musimy szybko jechać do szpitala. A on mówi, no nie żartuj, chyba mówi, wkręcasz mnie, <laughs> żartuję sobie. Ja mówię, no nie żartuję. I tak szybko mnie bóle w sumie chwyciły, że żeśmy się modlili po drodze, żeby zdążyć do, do, w ogóle do szpitala dojechać. I pamiętam, że właśnie w tym momencie, jeszcze pamiętam słowa ojca, że Asia, jak będziesz rodziła, to tylko daj wszystkim znać, to będziemy się o ciebie modlić. I, i tak da, dawałam znać, komu mogę, że, że właśnie już jadę na tą porodówkę z Jasnej Góry. I wszyscy się modlili i czułam te takie błogosławieństwo. Oczywiście ojciec też się modlił, czułam te takie błogosławieństwo podczas porodu. Czułam obecność Matki Bożej i w pewnym momencie mąż mój mówi, że już taka końcówka w sumie i mąż mówi za siedem dwudziesta pierwsza i tak mi się przypomniało, <laughs> że faktycznie <laughs> taką miałam myśl. No ale tak nie wierzyłam i tak naprawdę e, Licia urodziła się za pięć dwudziesta pierwsza i jeszcze się śmieli tutaj osoby niektóre, że jeszcze będzie miała czas na to, żeby się uszykować do apelu <laughs> za pięć minut. Także e, chcę Panu Jezusowi podziękować za ojca Daniela, za to miejsce, że Pan Jezus w tym miejscu działa właśnie takie cuda miłosierdzia swojego, tak jak te małe trzy cudy, co tutaj były przed nami, też z trzynastego czerwca. E, także chwała Panu za to miejsce, za, że wybrał je właśnie za ojca Daniela, za tą całą wspólnotę, przez którą chce działać. Chwała Panu.
Miłość, miłosierdzie. E, tutaj żona dała świadectwo, nawiązując do tego świadectwa. E, wszyscy w pracy mi się pytali w ogóle, e, bo ja jeżdżę z koleżanką do pracy, <laughs> no i się wszyscy pytają, no ale jak? Jak ona będzie rodziła, to co? No ja mówię, no, no normalnie po południu, po pracy będę, tak? I tak tydzień za tygodniem, dzień za dniem. Wszyscy się pytają, a to już ona będzie rodziła zaraz. Ja mówię, no zaraz, ale po pracy. No i doszliśmy do takiego już momentu właśnie, że żona powiedziała, że wziąłem ten jeden, jedyny dzień wolny, tak?
I faktycznie tak było, jak żona powiedziała, potwierdzam wszystko. E, tak jak byliśmy wszędzie. Ta rękę właśnie położyłem, tak się spojrzałem w ten brzuch. Mówię, Lilka, zrób coś, abym jutro do pracy nie musiał iść. To był właśnie taki przełom, tak? To dziecko było tak jakoś chyba już chciało wyjść. To, to gdzieś i też w ogóle na Jasnej Górze jak byliśmy, no to ja pierwszy raz, pierwszy raz, może nie pierwszy raz, ale z moim synkiem tym dwuipółletnim przechodziliśmy wokół obrazu. Ta droga była bardzo taka ciężka dla mnie, taka pokutna, bo nasz Pawełek jechał na brzuchu. Całą tą drogę wokół obrazu się czołgał. To tak było śmiesznie. Wszyscy się patrzą, siostry zakonne się śmieją. A ja w tych kolanach. On tak wstanie i w tej piec, ja go znów muszę przyciągnąć do siebie i składł, kładł się na brzucho i się znów pełzał, tak? Ta droga dość długo, taka długa droga była. No i jak ją kończyliśmy, jeszcze się pomodliliśmy tutaj przy krzyżu i siadłem do ławki, bo w sumie Jasna Góra była taka dość pusta. No i córka przybiegła do mnie, mówi, tatusiu, chcę iść na kolana wokół obrazu. Ja się patrzę, mówię, córka, mówię, no tata już jest wyautowany dzisiaj i no, że nie pójdę. No ale wtedy żona właśnie ruszyła z córką i po tej całej drodze ja zadałem żonie takie pytanie, mówię, jak się czujesz w ogóle, tak? No z brzuch po kolana, na kolankach nie przeszła, no ale mówi, że no dobrze się czuję, no rewelacyjnie mówi, jakby nie była w ciąży po prostu, nie? No i tak jak, jak opowiadała, tak się wydarzyło i to też jest takie piękne działanie Matki Bożej, bo w tym dniu właśnie i w sumie wcześniej też jakiś tydzień, półtora, gdzieś się Maria upominała, tak, w moim sercu, że mam jechać na Jasną Górę. No ale wiadomo, nie ma jakby czasu. Ale w ten dzień właśnie, obierając ziemniaki, <laughs> zawsze są takie dziwne czynności, Maryja do serca powiedziała jasno, pakujecie się, <laughs> jedziecie na Jasną Górę, tak? I to jest właśnie ten cud, że napełniając się w takich miejscach, to się współpracują z Duchem Świętym, przyjeżdżając na takie spotkania, uwielbienia, rozpalamy się, otwieramy się, kapłan nas prowadzi. Nie jest łatwo, przyjeżdżając tu wiadomo, ale dzięki tym spotkaniom, tym przyjazdom, tym trudzie możemy się trochę chociaż nauczyć obcować z tym Duchem Świętym. Wiadomo, tak zrobi po swojemu, wbrew naszej <laughs> woli czasami. No ale tak Duch Święty działa. No jak już ma plan, to działa i nawet <clears throat> mieliśmy taką sytuację kiedyś, yy, opowiem. Yy, <clears throat> byliśmy w Olsztynie, pochodzimy w ogóle też z Warmińsko-Mazurskiego, z Olsztyna. No i był taki czas, że ja już chciałem do domu wracać, mieliśmy do domu sześćdziesiąt kilometrów.
A żona bardzo chciała jechać do kościoła, a ja mówię, że nie, żona, że tak. Jak stoimy na światłach na czerwonych, ja mówię, i tak się uprę i pojadę do domu. A żona zaczęła się modlić, no ja tak sobie pomyślałem w duchu, e, że się znów modli i prosi Pana Jezusa, żeby zrobił jakiś cud, no nie? A ja w sobie mówię, i tak pojadę według siebie. No i pojechałem. trzydzieści kilometrów, mam do domu sześćdziesiąt kilometrów. No i na autostradzie zjeżdżamy na węzeł i po prostu tak Duch Święty <laughs> szedł na mnie. Zacząłem mocno płakać. I taki głos w sercu był, że teraz <clears throat> grzecznie zawracamy i <laughs> wracamy, jedziemy do kościoła i robimy żonie taką niespodziankę, tak? I na tym węźle po prostu płaczę, skręcam tym samochodem, żona się patrzy, co się dzieje, ze mnie się leje. Ja się go pytam, bo dzieci już były zmęczone, to była taka osiemnasta trzydzieści, msza na dziewiętnastą. Ja mówię, dzieci, chcecie później do McDonaldu zajechać? Że tak. No to jak chciałem, to zajechaliśmy, ale dopiero po kościele. I w tym wszystkim takie jest piękne działanie Ducha Świętego, że idealnie zdążyliśmy na mszę, <laughs> tak? Zrobiliśmy sześćdziesiąt kilometrów takie drogi i, i to było też piękne, że czasami mamy co innego w, jakby w sobie, ale jeżeli współpracujemy z łaską, z Duchem Świętym, no Duch Święty wiadomo, tak jak ja, no trochę ze mną ma ciężko, no ale po to jest ta walka, żebyśmy się też jakby docierali, tak jak w małżeństwie, w rodzinie. No i <laughs> działamy i lecimy do przodu po prostu, nie? Dużo by mówić, ale warto, warto dzielić się świadectwami, słowami, natchnieniami, bo to jest budujące zawsze obopólne dla mnie i dla kogoś. A w ogóle, tak, a jutro mamy chrzest. Nasza Lilia na drugie ma Miriam, jutro będzie miała chrzest. I też bym chciał prosić o modlitwę za rodziców chrzestnych, za naszego kapłana, za wspólnotę, no i za ten piękny dzień, ten czas i oczywiście za was, za, za pielgrzymów wszystkich. Niech wam Pan Bóg błogosławi w obfitości przez serce Matki Bożej. Chwała Panu.
Tym bardziej, że jutro jest Matki Bożej Szkaplerznej z Góry Karmel, więc tutaj Miriam będzie ochrzczona właśnie w ten piękny dzień maryjny. Dobrze, teraz, a jeszcze może jeszcze sobie chwilkę siedźcie, bo przy okazji, tam gdzie są takie małe dzieci, takie, to proszę, żeby podnieść dłonie, gdzie są te małe dzieci, bo jeszcze widziałem, że tutaj dużo jest takich małych dzieci. Podnieście mamy właśnie, podnieście dłonie. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze, zobaczcie, zobaczcie, ile jest małych dzieci, ile jest mam tutaj z dziećmi. Niesamowite. Brawo dla was, dla mam, które no, przyjechały z małymi dzieciaczkami tutaj kochanymi. Niech Pan Jezus błogosławi wam i waszym mężom, waszym dzieciom, szczególnie tym maleństwom. Amen.